Nasze cele to jest tak istotna rzecz. Bardzo dużo trenerów rozwoju mentalnego mówi: zapiszcie swoje cele. Bardzo dużo trenerów mentalnych mówi: wdrażajcie swoje cele, podzielcie je na jakieś mniejsze punkty i po kolei je wdrażajcie. I myślę, że mają rację, bardzo dobrze, że tak mówią. Natomiast my w naszej pracy bardzo rzadko na te cele zwracamy uwagę. Albo te cele mamy przestawione w całkiem inne miejsce niż one powinny być. Bo bardzo często możemy zauważyć, gdy początkujący agenci nieruchomości jako cel mają pozyskanie oferty, podpisanie umowy, a nie sprzedaż. I można zobaczyć, że w ciągu dwóch miesięcy potrafią pozyskać czterdzieści ofert, a sprzedają jedną, może dwie. Więc cele potrafią być przestawione. Natomiast ważne, żeby chociaż te cele mieć zorganizowane i zwizualizowane. Dzięki nim będziemy wiedzieli, co od danej czynności oczekiwać. I właśnie dzisiaj opowiem Wam o tych celach. Zapraszam.
One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go.
Gdy dzwonimy, gdy wykonujemy zimne telefony, to jest często pierwsza czynność, którą się tak naprawdę robi w pracy, gdy się podwinie rękawy, gdy się zaczyna pierwszy dzień takiej już typowej pracy praktycznej. Więc warto sobie wtedy zadać pytanie, jaki jest cel tej rozmowy? Czy ja mam dzwonić, żeby dzwonić? Czy moim celem jest już podpisanie umowy przez telefon? Czy moim celem jest być może umówienie spotkania? Czy moim celem być może jest zrobienie tylko pozytywnego wrażenia? Bo chcę kolejnym telefonem coś osiągnąć? Tutaj już zacznijmy stawiać sobie cele i wtedy nasze czynności będą wykonywane dużo efektywniej. Bo być może taka rozmowa telefoniczna będzie musiała trwać piętnaście sekund, a nie sześć minut. A więc już od rozmowy telefonicznej wszystkich gorąco namawiam, aby oczekiwać, że będziemy z celem jakimś do niej podchodzić. Kolejne pytanie, czego oczekujemy właśnie od tej rozmowy? Bo cel może być nasz taki, a kiedy będziemy wiedzieli, że ten cel został zrealizowany? Więc tutaj też można kilka wariantów sobie zwizualizować, albo nawet rozpisać na kartce, żeby wiedzieć, jaki cel został w jaki sposób zrealizowany, czy został zrealizowany, bo to jest bardzo się wydaje proste, tak rzadko do tego dochodzimy. I gdy rozmowa się zakończy brakiem podpisania umowy, to dla niektórych może to być brak celu, a dla niektórych to może być dopiero początek celu, bo właśnie osiągnęliśmy to, co chcieliśmy osiągnąć, zaciekawiliśmy. Być może ktoś powiedział, proszę zadzwonić po dziewiętnastej. I dzięki temu, że fajnie wypadliśmy w tej rozmowie, po dziewiętnastej już będziemy mogli przejść do konkretów. Więc te cele rozpocznijmy już tutaj. Kolejny moment, w którym można celować. Tak to właśnie <laughs> nazwijmy, celować. Gdy jesteśmy w spotkaniu w mieszkaniu, też się zastanówmy, co jest naszym celem. Czy jesteśmy tak nas szybko tutaj, tak pędzimy, tak nas szybko będą rozliczali, że mamy pięć minut na podpisanie umowy, czy być może w ogóle przyjdziemy bez dokumentów. Bo my chcemy zobaczyć, czy to mieszkanie nam się podoba tak naprawdę, czy będziemy chcieli nim się zajmować.
Nie zawsze musimy się dostosowywać do wszystkich innych i skoro wszyscy biegają z teczuszkami po to, żeby wrócić z umową z uśmiechem i żeby to wrzucić na Instagram, my możemy podejść do tego całkowicie inaczej i właśnie pójść, zapoznać się z właścicielem, zapoznać się z mieszkaniem, z domem, z okolicą, po to, żeby być może za tydzień przyjechać, podpisać umowę. Pamiętajmy, to jest proces. Nie wszystko musi iść na skróty, bo czym więcej poświęcimy czasu, tym zrobimy to doskonalej. Celowanie także jest przydatne podczas kontaktu już z zainteresowanymi osobami, gdy mamy oferty w internecie, oferty w biurze, oferty na targach. Tam też możemy mieć różne cele. Dla innych celem będzie jak najszybciej umówić się i pojechać i pokazać nieruchomość, a dla innych celem pierwszego kontaktu będzie to, żeby za wszelką cenę zaprosić kogoś do biura, żeby porozmawiać, jakie są oczekiwania, czy to mieszkanie naprawdę spełnia te wszystkie wymogi, o których tak bardzo potencjalny nabywca mówi. Bo gdybyśmy tak naprawdę wiedzieli, czego oczekuje każdy nabywca, to byśmy maksymalnie dwa razy pokazywali nieruchomość i byłaby transakcja. A czasami bywa, że trzeba kilka razy pokazać, czasami trzeba kilkanaście razy pokazać. I tak samo, gdy pracujemy z poszukującymi. Czasami pokażemy trzy razy, jest transakcja, a czasami trzeba pokazać kilkanaście razy. Może się okazać, że równolegle inni agenci robią to samo, więc te cele, jeśli ustalimy, ale przede wszystkim je musimy konkretnie nazwać, będziemy wiedzieli, czy te cele spełniliśmy, czy nie spełniliśmy, ale gdy będziemy po kolei zdobywać bazy, tak jak to się robiło w przedszkolu, to na końcu wygramy po prostu całą bitwę, a naszą bitwą jest uszczęśliwienie dwóch stron, które nabędą, zbędą nieruchomość. Więc bardzo gorąco namawiam do ustalania sobie celów, czyli do celowania i żeby właśnie trafiania w te cele. Wtedy będzie nam dużo łatwiej i będziemy wiedzieli, w którym miejscu danego procesu jesteśmy, żeby nie podchodzić tak na łapo capu na spontana. Spontany są fajne, są świetne, ale tutaj celowanie, uwierzcie mi, bardzo pomaga i bardzo przyspiesza dochodzenie do tych efektów końcowych, na których najbardziej nam tak właśnie zależy. To tyle o celowaniu. I teraz celując w Was, dziękuję Wam bardzo za uwagę, za to, że wytrwaliście tak długo i do zobaczenia niebawem.